Cześć, witam was, was MrInterven i w, w moim let's playu. E, jestem początku, początkującym let's playerem, który no po prostu e, no przynajmniej trochę chce mieć widzów. Lubię grać w Minecraft, dlatego nagrywam ten filmik. E, jak widzicie, mam już trochę surowców. Kilka razy już nagrywałem, ale no niestety się nic nie dało zrobić. Trochę już upłynęło dnia. Przepraszam za tą, za to coś. Zrobiłem sobie narzędzia i już jak widzicie, że mam trochę materiałów, to wiedzcie, że kilka razy próbowałem nakręcić. To się okazało, że to jest audio, później się coś okazało, że w ogóle nie nagrywam, choć włączyłem Frapsa. Jak widzicie, mam węgiel. To jest podstawa, to jest podstawa chyba na pierwszy odcinek. No. O, dobrze, mięso. Moi ulubioni, ulubieni użytkownicy YouTube to J J Joker, oczywiście, bo to podstawowy. Później jest T T S G, później Junior, Junior i Zacha, Magdalena, Maria Monika i Rock, Rock, Rock Alone. Są naprawdę, fajnie się ogląda. To jest jakby tak, taki podział. J J Joker robi takie filmy teraz z fabułą. C T S G tak jakby to tłumaczy, jak coś zrobić, kręci kanciastą codzienność, co naprawdę ułatwia człowiekowi rozgrywkę. Nagrywam ten let's play, ponieważ yy, sprawia mi przyjemność yy, robienie filmików, a jeszcze większą grania. Będziemy grać, może to się zmieni na Texture Pack DokuCraft. Na początek, a właśnie, nie będziemy mieszkać w jaskini, jak większość, to zrobimy sobie już taką drewnianą chatkę. Przepraszam was za ewentualne ścin ścinki, nie mam zbyt mocnego komputera i może czasami od czasu do czasu ścinać, o, tak jak teraz. Jeśli myślicie, że będę dużo mówił i na temat, to <laughs> się mylicie, bo jestem początkujący i nie mam kompletnie nie mam kompletnie pojęcia, co do was mówić w ogóle. To sobie zatrzymam. No i mamy już wystarczająco raczej drewna na zrobienie małej chatki.
No. Na pewno starczy. Co co teraz robię, to e, biorę trochę piasku, bo mam nadzieję, że skończymy dzisiaj domek ten z oknami, pochodniami i tak dalej. Oj, znowu przycina, znowu przycina. Aha, mm, mm. Hej. Zebrałem trochę kamienia, bo wiedziałem, że jeszcze będzie nam potrzeba, potrzebna na budowę piecyka. Oczywiście w przyszłości będziemy rozbudować mieszkanko. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Nie mam oryginalnej wersji Minecrafta, niestety. Tak jak mówiłem, nie, nie mam za dużo do powiedzenia. Ale mogę powiedzieć, że w następnym odcinku postaram się zrobić... Powiększyć trochę mieszkanko. Powiększyć trochę mieszkanko. Może zrobimy farmę. Raz, dwa, trzy. Pięć, sześć, osiem. Ile mam? Muszę jeszcze po jeden piasek iść. Krowa, co się dzieje? Już uratowałem cię. A teraz dawaj skórę. Hmm. Ja ją uratowałem, a ona mnie chce dać skórę. Ham.
Kurde, cały czas mylę workbench. E. Już weźmiemy. Ładna okolica, będę miał widok na morze. Mm, głupia górka. Jeśli to jest głośno, przepraszam was. Fajna okolica. Na pewno. Oj, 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 mamy problem. Potrzebujemy wełny szybko. E, e, synek, synek! Dawaj wełnę. Gdzie jest owca? Gdzie jest owca? Kurde, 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 kurde. Gdyby nie te problemy techniczne, już bym miał łóżko dawno. Mm, no ale cóż. Gdzie moje pochodnie? Okej, to chyba będzie na tyle w tym odcinku. W następnym zrobimy, powiększymy domek. Na pewno powiększymy domek. I coś tam jeszcze zrobimy. A teraz żegnam was wszystkich. Mam nadzieję, że się miło oglądało.